No siema, gramy sobie dzisiaj Ur... O Jezu, nie Urfika, tylko e, normalną gierkę. Dzisiaj Urfika nie ma już, słuchajcie. <laughs> Tak, Urfiki się skończyły. No, coś mi się tutaj pokićkało. Idziemy sobie na Ornna. Ornna, gramy flashless z exhaustem i teleportem. Także tutaj chłop raczej będzie zaorany. Jakieś takich walki jeden na jeden, jak będzie chciał podejmować, to raczej wygrywamy. No i co? On jest tankiem, my jesteśmy tutaj busterem, także powinniśmy bez problemu sobie dać z nim radę. Nasza drużyna tutaj coś nawet ich junglera obiła. Ciekawe, czy spaliła flesza, nikt nie napisał. O, ale killa mamy, słuchajcie, na bocie już. Także nam idzie, nam idzie, to jeszcze lepiej, bo na Queen gra, Lucian, no to fajnie, żeby się nafidował trochę. Będziemy mieć już mieczyk chyba na start. No powiem wam, że zapowiada się to dobrze. Yorick na topa, pod taki niecodzienny build. E, runki jak widzieliście, kometę gramy, e, gramy e, przepływ many, e, do tego jeszcze cooldowny na trzecim, na czwartym scorch, żeby ich palić bardziej. E, no i inspiracja tutaj drugie ciasteczka i buty. Buty, żeby mniej pieniędzy na builda wydawać, ciasteczka, żeby mieć many nieskończoność. Nie będziemy musieli schodzić teraz z linii w takim wypadku. Nie zepchnie nas z tej linii ten, ten Yorick. Briar może tu być faktycznie niebezpieczna, aczkolwiek aż tak bym się nie przejmował. Briar zaczyna z blue, to znaczy, że będzie chciała iść topside'a raczej, albo będzie chciała po blue zejść na bota. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie to musimy nasze Q tutaj postakować. Możemy nawet lekkiego pusha tutaj nałożyć na kolegę. No i powolutku, pomalutku tutaj musimy sfarmić to sobie. O, dało mi się walnąć nawet raz, słuchajcie. No, nie używam tego Q ulepszonego, dlatego że chcę mieć to E, żeby w niego wrzucić. To też mi, słuchajcie, odradza te moje duszyczki. A zobaczcie, one teraz wszystkie naraz na niego skoczą. No i free tutaj hity na łeb wleciały. Minionka straciłem, słuchajcie. Ale chłop na pół H P już jest. Także myślę, że mi się to opłacało ogólnie. Jakiś tu pouk wlatuje z tą kometką, z tym E. Łatwo na nas mieć nie będzie. No i co? Możemy sobie tutaj to... Oj, nie trafiłem, słuchajcie. Nie trafiłem niestety. Z tego Q. <laughs> Spalony został. Ale możliwe, że Briar tu zaraz gdzieś będzie szła. Słuchajcie. A tutaj na to muszę uważać akurat.
O, on będzie chciał chyba walnąć. Wiedziałem, będzie chciał walnąć doskok. Oj, flash spalony, słuchajcie. Flash spalony. Och, myślałem, że zasięgu nie będzie. Flash spalony, Briar tu idzie, kurde. O, przeżyłem, słuchajcie. Przeżyłem, ja się tak dalej nie bawię. <laughs> Udało się jakoś, słuchajcie, ten exhaust to E. Jakoś tutaj mi uratowało to życie, chociaż było to bardzo niebezpieczne. Wracamy się, wracamy się tutaj po wardzika, po mieczyk, bo tutaj chcemy iść full lethality Yorickiem, słuchajcie. H P aż tak nieważne, ważne bardziej jest mana, żeby się zgadzała. No i ja bym tu nawet coś pomyślał o jakimś freezie, słuchajcie. Więcej minionków jest, to freeze się tutaj powinien załączyć bez problemu. No, już tutaj jednego minionka traci Ornn. Zaraz tutaj kolejne polecą. Raczej nie będzie problemu, żeby to sfrizować. Ale muszę to mocniej puszować, słuchajcie. Ku nie odradzam, bo jak te miniony przyjdą, to mi pusza rozwalą. No, po kanonku ma już. No a my dalej trzymamy tego freeza. Bardzo nam zależy na tym, żeby on potracił tutaj tą, tego expa. Bo jak będziemy mieć szybciej szósteczkę, to myślę bez problemu go tutaj zaoramy. On się cofnąć w ogóle powinien. Źle zrobił, że tutaj się nie cofnął. Nie zrikalował. No zobaczcie, on tu pół H P traci, a ja tylko jedno E zużyłem. To jest dopiero przegięte. Także tutaj Pokejorik wjeżdża. Oj, oj, oj. Myślałem, że tutaj uda mi się dobić tego miniona jednego. Ale podwójne Q kliknąłem, przez co animacja się włączyła odradzania ich, a nie tutaj. Ojej. To było takie obvious do trafienia, a nie trafiłem i tak. No musimy poczekać na to E, słuchajcie. I z tego ego tutaj jak będzie podchodzić, walnąć. No i mamy ulta, słuchajcie. Teraz raz raczej nie zbiję. O, i się jeszcze zamknął, słuchajcie. No to już jest naprawdę martwy. O, i proszę bardzo. Czasami nawet fajnie go zbejtować na to E, jak macie więcej życia. Na tego Orna to jest naprawdę łatwe. No i co, cofamy się, bo nie chcemy, żeby nasza dziewica dostała tu obrażenia. Idę sobie, o, to jeszcze plecik poleciał. Idę sobie tutaj zwardować, słuchajcie. Zawsze troszeczkę wardów na propsie. No, z farmą takiej tragedii nie ma, słuchajcie.
Ojej, oj, myślałem, że będzie szedł w bok. W stronę tutaj tego. Dobra, cofamy dziewicę, bo on tu puszuje. Więc jest w sumie dobrze dla nas. Nie mamy butów, przez co musimy tu być ostrożni na tą Briar, bo jak przyleci, to może nam zrobić krzywdę. No i co? Teraz tutaj raczej będziemy puszować. Nawet tak ciężko by było, żeby tu sfrizować, myślę. O, idzie Quinn do mnie. No wiem, wiem, wiem. No, rozwaliła mi pinka, niedobrze. No ale tutaj zobaczcie, cały enemy jest na topside, więc musimy raczej poczekać sobie pod wieżą. No tam farmę trochę stracimy, ale on i tak ma mniejszy level, więc stać nas na to, słuchajcie, na tego tradzika. No i co? Pierwszy item zaćmienie, myślę. Zaćmienie tutaj przepotężnie oddaję na Yoricku, bo rzucamy jedno E i od razu się tutaj nabija. No i sobie znowu tutaj pomocników wyzywamy, słuchajcie. Jak widzicie tutaj, zabijając ich w międzyczasie, one też od razu na niego skaczą, jak są w zasięgu skoku. Więc tutaj myślę, że w porządku to działa. My tu znowu mamy całą armię. Więc o, o, oj, oj, oj. Czy mi się tu uda go zabić? Udało mi się go zabić. Teraz Briar tylko jeszcze. Jakby się udało, byłoby fajnie. O, na Bluetooth Q jeszcze weszło, super. No i tak to ja mogę się z nimi bić, słuchajcie. Tylko żeby mi ta Quinn nie podeszła. I mamy tutaj wygranego tego topside'a, słuchajcie. Raczej plate'a tu nie zgarną moje minionki. Ja się cofnę po buty i po zaćmienie, słuchajcie. Taki teraz mam. E, Boże, jakie buty? Po armora. Po armora? Chuj, poczekajmy sobie te dziesięć golda na A D w sumie. On i tak tu będzie puszować, więc się nie rozbije fala. Szkoda tej, tej fali, że tam się zatrzymała, no ale cóż. Czekamy na buty w sumie te. Będę raczej chciał pójść pod cooldowna, oni mają taką... Chociaż mają full A D team, teraz dopiero zobaczyłem. No to trudno, wrócimy się po butki pod armora, będziemy dla nich nieśmiertelni. No a to już niedaleko, dziewięć czterdzieści pięć, więc zaraz już będziemy troszeczkę szybsi. Dogonimy tego, już przegonimy w sumie tego Orna, jeśli chodzi o movement speed. No i cóż, na tym topie, tak jak widzicie, gramy ostrożnie. Jak się bijemy, to tylko wtedy, jak widzimy, że mamy szansę, żeby przynajmniej zabić jedną osobę.
No i musimy tutaj sobie to wepchnąć do ich bazy. Znowu. Mamy Orna, także tutaj połk na E będzie wlatywał. Oj, chyba że nie trafię. Ja go tu bejtuję na to E, bo wiem, że jak on teraz we mnie wleci, to to on będzie dostawał połk na łeb, a nie ja. No, ona go atakuje, to nasza dziewica. Pół H P pod wieżą dostał, słuchajcie. Pół H P for free. Ja do plate'a chyba nie dobiegnę, co? No nie, nie dobiegłem, niestety. A leciałem już, słuchajcie, leciałem. Biedne pieniądze. Buty wleciały. Także tutaj coraz lep- lepszej sytuacji jesteśmy. Farma też nawet fajnie idzie, no mogłoby być lepiej, ale tragedii nie ma. Na farmie nie jesteśmy ok. Znowu tutaj niech dostanie combo. My znowu odchodzimy. On już jest na jednej czwartej. Jeszcze jedno E. Bardzo dobrze to wychodzi, on już się cofnąć musi. A my, zobaczcie, mamy ponad pół, pół many. Cały czas jesteśmy na wysokiej manie w sumie. Więc tutaj... A jeszcze ciasteczek nie używaliśmy, słuchajcie. Więc jakbyśmy go tutaj podtrzymali troszeczkę, to luzik. Push dalej mamy duży, a nawet mamy chyba większy niż taki zwykły yorick. Także tutaj bez problemu plejty się dają. No, uciekamy tą. No, jak, jak widzicie, Briar tutaj intuje chyba, nie? Wbija się na nas, zamiast nas pod wieżę pchać, to pcha nas od wieży, bo się wystraszyła. No ale dobra. Damage spory siada. No, tutaj troszeczkę coś społkowany został ten Ornn. Ja tu nie muszę się bać za bardzo tego, co się stanie. Ja jakiś tam duszyczka niech go atakuje. My cofamy, cofamy, cofamy. Koleżanko, cofamy. No właśnie. O, myślałem, że tego już trafi, tak końcówam, wiecie, o co chodzi. Last pixel leci. No i tak, myślę, że tutaj chłop znowu dostaje pół H P. Pod tą wieżą. Jak on nie żyje, co on robi?
Czy on flashnął właśnie? Nie wiem, co się stało tak aktualnie, szczerze wam powiem. Bo on chyba flashnął na tym. Nie wiem, co się stało. Tak czy siak tutaj puszujemy tego topside'a. Mamy reda, więc nie musimy się o ganki bać. Z redem tutaj. Myślę, że nawet ich czwórkę byśmy porobili. Trójkę. Queen nam idzie. Także chyba możemy iść po prostu na siege'a kolejnego tego. Bo widzę, że i tak na nikt nie przyjdzie do nas. Coś przy farmie, żeby było więcej guli. Jednak więc większy damage będzie wlatywał. No i znowu tutaj zobaczcie. Chłop dostaje za swoje. Ale moja koleżanka tu obrywa, słuchajcie. To nie fajne akurat. To nie fajnie. No. My go pod wieżą możemy robić, ale tu Briar jest, słuchajcie. Oni mi zabiją tego mojego ulta. No ale ja sobie w tym czasie ucieknę. Myślę, że takie fair poświęcenie. Chociaż nie musiałem go poświęcać raczej. Kurde, że ta Briar się we mnie nie wbijała, to było trochę dziwne, wam powiem. No ale cóż. Gdzie ja mam wszystkie swoje rzeczy? Tam. Nie. Kurde, głupie rzeczy w pokoju swoim, słuchajcie. Następny item to oczywiście Serylda. Będziemy ich spowalniać. Niestety tutaj brakuje mi kasy, dwieście golda, ale w sumie już nie potrzebuję e, potki, wiecie, skażenia. Raczej. Ojej. Raczej się nie tepam w sumie. Wiecie co? Raczej się nie tepam. Myślę, że to w sumie byłby zły pomysł, jakbym się teleportował. No słuchajcie, taki właśnie jestem, gubię rzeczy, no kurde, zdarza się każdemu. No nie mogę. Po odcinku poszukam. Na razie lecimy sobie na tego Orna. Myślę, że go tu mamy. Ja powinienem tutaj sobie go zamknąć. Co on robi? On już chyba ma dość psychicznie, wiecie? Tak myślę, zakładam. Ja mu się już nie chce grać na mnie. No ale taki jest w sumie Pokeyorik, nie? Że w sumie cały czas tylko bombicie obrażenia z dystansu, nawet nie podchodzicie, nie staracie się walczyć. No i jak ktoś jest mniej rozgarnięty, to po prostu go oracie do końca, wbijacie mu się po prostu sami do bazy. A jak macie przewagę w itemach, no to myślę, że nie ma nikt tutaj podjazdu. Przewaga w itemach, przewaga w expie tutaj, w expie tutaj Yorick oddaje pod każdym względem, wiecie. Więc fajnie tutaj się snowballuje na pewno. Dobra, kolejna wieża. No i pod wieżą zrobiony tank, słuchajcie. Wiem, że do mnie ta idzie. Queen.
Dobra, jedno E. O to chodzi. Słuchajcie, mówię, same kile się robią, ale nie będę tutaj tryhardował, bo zaraz będę miał problem, jak przyjdzie mi tutaj cały botlane. O, poddali się, słuchajcie, no właśnie, poddali się. Tak jest Yorick właśnie, no niszczy przeciwników. Te gule zadają tak chore obrażenia, że naprawdę no, można się zaskoczyć, także polecam wam sobie nim zagrać. <laughs> Taki odcinek, jak widzicie, troszeczkę inny. E, nawet nie wiem, czy nie mam światło troszeczkę za ciemno, kurczę, tak patrzę. Tak czy siak, dzięki za oglądanie. Fajnie, że tu byliście. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i zostawcie suba. Włączyłem ostatnio wspieranie na kanale, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie zostać kotem, kocurem, albo przeko- przekotem, albo kotem w złotych butach, słuchajcie. Ale to tylko dla prawdziwych tutaj e, bogaczy i fanatyków wspierania Pero. No to wszystko na dzisiaj. To był Pero, no i widzimy się w następnym odcinku.